Cześć, z tej strony Bex. Dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami moją opinią na temat gry Cyberpunk 2077 Gangi Night City. Egzemplarz tej gry otrzymałem oczywiście od wydawnictwa Portal Games, za co serdecznie dziękuję. Czy Cyberpunk jest kolejnym świetnym tytułem Area Control od wydawnictwa CMON? Przekonajmy się. W grze tej gracze będą prowadzić gangi różniące się od siebie posiadanymi umiejętnościami. Celem gry jest zdobycie jak najszybciej 25 punktów reputacji lub zrealizowanie założeń zakończenia wybranej przed rozgrywką opowieści. Aby to osiągnąć, gracze będą toczyć walki w celu uzyskania kontroli nad daną dzielnicą, będą włamywać się do sieci, będą również łapać okazje i ulepszać swoje karty walki. W tym wszystkim graczom będą mogli pomóc umiejętności edge runnerów, których podczas rozgrywki można zrekrutować. Standardowo zaczniemy sobie od jakości wykonania tej gry. Na początku chciałbym też zaznaczyć, że ja nie grałem w cyfrową wersję tej gry, więc tutaj nie będzie nawiązań, jeżeli chodzi o to, jak mechaniki zostały zaimplementowane odnośnie gry cyfrowej i jakie to ma przełożenie właśnie na planszówkę, ponieważ no, tak jak mówię, niestety w grę cyfrową nie grałem, więc nie wiem, czy czuć tutaj klimat cyberpunka, aczkolwiek domyślam się, że postacie, które znajdziemy na kartach i inne też grafiki zostały zaciągnięte właśnie z gry komputerowej. Natomiast jeżeli chodzi o takie czysto wizualne aspekty, to uważam, że gra wygląda naprawdę bardzo fajnie, fajnie prezentuje się na stole, mamy bardzo dużą planszę, figurki standardowo, jak to jakość CMON-u, są naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Bardzo lubię też, gdy figurki są odpowiedniego koloru, czyli każdy z graczy ma swój kolor, więc te jednostki są bardzo widoczne na planszy, już na pierwszy rzut oka widzimy, gdzie nasze jednostki są, bo przeważnie w grach, gdy mamy szare figurki, tylko podstawki kolorowe pod właśnie nasze figurki, no to wtedy to może się bardziej zlewać, więc kolorowe figurki na plus. Muszę nawet powiedzieć, że CMON, jak to w wersji retailowej przeważnie ma w zwyczaju, te planszetki naszych gangów są cienkie, ale wydaje mi się, że są troszeczkę lepiej wykonane i są sztywniejsze niż to przeważnie w ich grach w wersji retailowych ma miejsce. Karty, słyszałem jakiś zarzut, że karty według niektórych osób są bardzo, bardzo cienkie. One nie są może najgrubsze, ale wydaje mi się, że cięższe karty już tu trzymałem w swoich dłoniach, więc tutaj według mnie nie ma aż takiej tragedii. One chyba nie są płótnowane, nie są na pewno płótnowane, aczkolwiek tak jak mówię, ja i tak wszystkie figurki, wszystkie karty zawsze staram się koszulkować, więc mi aż tak bardzo to nie przeszkadza. Jedyne, do czego mogę się przyczepić i co mnie bardzo denerwowało podczas rozgrywek, to układ planszy. Plansza po pierwsze jest bardzo duża, ona jest taka podłużna, więc ciężko ją zmieścić na stole. Tutaj musicie się przygotować, że musicie mieć naprawdę duży stół.
by jakąś tą planszę pomieścić. A co najgorsze, to są miejsca na karty, gdzie te karty trzymamy tak w poprzek, więc osoba, która siedzi powiedzmy przy tamtej krawędzi stołu, no to nie jest w stanie na pewno przeczytać, co się znajduje na tych kartach, ponieważ one nie dość, że są bardzo daleko, przez to, że plansza jest bardzo duża, więc one są dość daleko, to jeszcze one są zwrócone w poprzek, więc to naprawdę utrudnia rozgrywkę. Można sobie jakoś poradzić w pewien sposób z tym, na przykład zamiast układać te karty tutaj, to gdzieś tam obok planszy, tak żeby było wygodne, to było po prostu wygodne dla wszystkich graczy. Natomiast no po coś jednak te miejsca zostały tutaj zastosowane, po to jest ta plansza też taka duża, a jeżeli ściągniemy te karty, no to będziemy mieli taki obszar całkowicie niewykorzystany i to mi się bardzo nie podoba w tej grze, że właśnie czytelność i próba odczytania tego, co mamy na kartach, jest bardzo utrudniona, no a musimy wiedzieć, co się znajduje na tych kartach, ponieważ tam są cenne informacje, o tę okazję się ścigamy, czasem chcemy ubiec innych graczy, żeby jakiś gracz po prostu za dużo punktów nie zdobył, więc chcemy go uprzedzić, zdobywając taką okazję. O edge runnerów też jest wyścig, bo oni dają nam dodatkowe zdolności, więc to jest taki największy zarzut, jeżeli chodzi o wykonanie.
W swojej turze gracz wykonuje do dwóch akcji, przesuwając odpowiednie znaczniki lub wykonuje turę odzyskania, odzyskując wyczerpane znaczniki.
System wyboru akcji bardzo przypadł mi do gustu w tej grze, z tego względu, że jest on niezwykle prosty do wyjaśnienia i nawet osoby, które zazwyczaj nie grają w planszówki, według mnie bardzo szybko pojmą zasady właśnie tej rozgrywki i tego całego koru gry. Polega on na tym, że albo wykonujemy jedną lub dwie akcje, albo wykonujemy taką turę odzyskania, gdzie odświeżamy sobie wykorzystane wcześniej znaczniki. I fajne jest też to, że to może być też element naszej strategii, ponieważ możemy wykonywać ile chcemy akcji i dopiero gdzieś tam w przyszłości zrobić turę odzyskiwania, ale też możemy co drugą turę robić turę odzyskiwania, co będzie przekładało się na to, że mamy bardzo fajne dzielnice pod swoją kontrolą i będziemy robić to odzyskiwanie jak najczęściej, z tego względu, że będziemy zdobywać profity właśnie z dzielnic, które kontrolujemy lub w których mamy obecność i dzięki temu możemy dość szybko zdobywać punkty, więc podoba mi się to, że to jest niezwykle proste, nie ma tutaj takich momentów, gdzie my się zastanawiamy jako gracze, jak to powinno wszystko działać. Nie, tu nie ma dosłownie takich właśnie zagwozdek podczas rozgrywki. To jest bardzo proste, bardzo przyjemne. Tury graczy też przez to nie powodują w żaden sposób downtime'u, bo te tury są bardzo szybkie, te akcje ogólnie są dość proste, one nie trwają zbyt długo, więc tutaj ta rozgrywka naprawdę bardzo szybko leci, jest ona taka bardzo dynamiczna, nie ma momentów przestoju i to mi się właśnie podoba.
Figurki każdego gangu dzielą się na trzy typy, a każdy z tych typów reprezentowany jest przez inny kształt podstawki.
Rozdzielenie jednostek na trzy różne typy i przedstawienie tych typów za pomocą różnych kształtów podstawki jest bardzo ciekawym i fajnym pomysłem. Fajne jest też to, że to ma jakieś przełożenie mechaniczne, z tego względu, że idąc w jakiś konkretny typ jednostek, będziemy wzmacniać się w pewnym aspekcie gry. Ponieważ na przykład rekrutując dużo netrunnerów, będziemy mieli możliwość szybszego poruszania się na torze włamania do sieci. Rekrutując dużo jednostek solo, będziemy mogli wszczynać więcej bitew, a w połączeniu z zaawansowanymi kartami walki będziemy mogli dzięki temu zdobywać punkty. Rekrutując techników, po pierwsze zdobywamy również drony. Drony to takie mięso armatnie, więc pozwoli nam to też przytrzymać, czy też zatrzymać, zachować nasze te podstawowe jednostki na planszy, a pozbywać się po prostu dronów, tak? To jest naprawdę bardzo fajny element tej gry, że tutaj każdy typ jednostki w jakiś sposób napędza jedną z tych trzech, powiedzmy, takich podstawowych akcji i to mi się bardzo podoba. Natomiast jeżeli chodzi o stronę takiej technicznej, to coś tutaj poszło nie tak. Na pierwszy rzut oka, jak sobie czasem spojrzymy na planszę i głównie ma to miejsce w grach powiedzmy na 4 lub 5 osób, gdzie jest naprawdę bardzo spory gąszcz na tej planszy, tych jednostek jest bardzo dużo, to na pierwszy rzut oka nie jesteśmy w stanie często odróżnić techników od jednostek solo, ponieważ te podstawki się troszeczkę zlewają, tak? Tak jak mówię, gdy jest gąszcz. Nie mamy problemu z odróżnieniem netrunnerów, bo ta podstawka kwadratowa jest zawsze widoczna z daleka. Ale to jeszcze jest do przełknięcia. Natomiast największym nieporozumieniem dla mnie są podstawki edge runnerów, gdzie każdy edge runner ma okrągłą podstawkę, a ci edge runnerzy są konkretnych typów. Często są konkretnych typów. Na przykład mam tutaj dwóch netrunnerów, którzy normalnie mają kwadratowe podstawki, a edge runner ma okrągłą podstawkę. I niektóre karty walki, czy też inne umiejętności odnoszą się do konkretnego typu jednostki. I ciężko mi czasem zobaczyć, jak u przeciwnika widzę, że on ma jakichś edge runnerów, ale nie wiem, jakiego są typu. Widzę, że mam kartę walki, która odnosi się, gdy zabiję, powiedzmy, netrunnera, otrzymam punkty. No i teraz ja muszę się go pytać, ten twój edge runner to jest netrunnerem, czy kim on tam jest? No to ten już gracz niestety przez to, że zapytałem się o to, kim jego edge runner jest, już może się domyślać, że coś knuje. I to mi się bardzo nie podoba. Wiem, że wiązałoby to się z pewnymi kosztami, gdy ci edge runnerzy by byli konkretnych, powiedzmy, kształtów i różne rodzaje podstawek każdy z graczy by musiał mieć, aczkolwiek no, jak już zrobili różne rodzaje podstawek przy podstawowych figurkach, to czemu nie mogli tego zrobić przy tych edge runnerach? Podczas walki każdy zaangażowany gracz zagrywa jedną kartę walki. Karty te w trakcie gry gracze mogą ulepszać.
Muszę przyznać, że system walki przypadł mi w tej grze bardzo do gustu. Jest on niezwykle prosty do wytłumaczenia, jest on niezwykle prosty, tutaj nie ma raczej zawiłości i on przypomina mi troszeczkę system walki, który jest znany z innej gry, w której maczał również palce Eric Lang z Ankh. Z tego względu, że tu również, gdy zagramy kartę podczas walki, ona idzie na nasz stos kart odrzuconych i wszyscy inni gracze wiedzą, jakiej karty nie mamy na ręce. Ale jest tu pewien twist z tego względu, że podczas gry możemy swój deck kart ulepszać, więc gracze nie wiedzą, jaką kartę właśnie nową dobrałem na rękę. Dopiero gdy ją po raz pierwszy zagram, to gracze będą widzieli, jaką kartą dysponuję. I to jest bardzo fajne. Troszeczkę nie podoba mi się jednak fakt, że tutaj, jeżeli chodzi o liczbę jednostek na danym terenie, ona nie ma przełożenia podczas walki, bo tak naprawdę jedyne, co się liczy podczas walki, to liczba ikon broni. Jest to dziwne, aczkolwiek domyślam się, z czego to wynika. Z tego, że jedną akcją jesteśmy w stanie poruszyć tylko jeden typ jednostek, tak myślę. Natomiast no, to jest właśnie dziwne, bo przeważnie w grach Area Control im więcej mamy jednostek, to mamy większą szansę właśnie wygrać taką walkę. Tutaj tak nie jest, tutaj po prostu liczy się tylko i wyłącznie liczba ikon broni, ale co jest też fajne, jak to w grach, w których paluszki maczał, po raz kolejny to mówię, Eric Lang, nie zawsze wygrana jest dla nas najlepszą opcją. Czasem chcemy przegrać, czasem chcemy stracić jednostki, bo to da nam punkty, ponieważ na kartach walki są jakby kryteria, które mówią, za co dostaniemy punkty podczas takiej walki. I tak jak mówię, ten system walki jest niezwykle prosty do wyjaśnienia, daje jakieś tam pole, powiedzmy, jeżeli chodzi o kombinowanie i ustawianie swoich jednostek strategicznie, jest to bardzo fajne.
Przed grą wybierana jest opowieść, która będzie wprowadzać pewne modyfikacje zasad i możliwości rozgałęzienia historii.
Teraz powiedzmy sobie o kartach opowieści, które są elementem dość rzadko spotykanym w grach Area Control. Ja nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć innej gry Area Control, gdzie mamy, powiedzmy, nazwijmy to scenariusze. I od razu zaznaczmy, że te zmiany, które wprowadza każda z opowieści, to nie są nie wiadomo jak duże zmiany. Ona aż tak drastycznie ta opowieść nie wpływa na rozgrywkę, ale fajne jest to, że jednak jest pewnego rodzaju twist. Jakieś elementy dodatkowe pojawiają się na planszy, jakieś nowe możliwości zdobywania punktów pojawiają się podczas każdej rozgrywki. I podoba mi się też system tych rozgałęzień, ponieważ właśnie każda opowieść ma rozgałęzienia. Ona może iść, powiedzmy, w lewo ta opowieść albo w prawo. I my, znając już taką opowieść, możemy strategicznie, powiedzmy, pójść w jakieś rozgałęzienie, bo wiemy, za co będziemy punktować podczas wybrania właśnie tego rozgałęzienia i będziemy mogli się pod to przygotować, więc jest tutaj też jakiś element strategii. Tutaj też nie, trzeba od razu powiedzieć, że tutaj nie zdobywamy nie wiadomo ilu punktów. Taką opowieścią raczej rozgrywki nie wygramy, ale Powiedzmy sobie szczerze, jeżeli rozgrywka toczy się do 25 punktów, potem gra się kończy, no to każdy jeden punkt jednak jest dość sporo warty, więc te opowieści, tutaj jeżeli chodzi o tekst fabularny, nie ma tego za dużo, raczej te opowieści są bardziej mechaniczne i wprowadzają właśnie takie zmiany mechaniczne, nieduże, ale jednak dają nowe możliwości zdobywania punktów i to jest naprawdę bardzo ciekawy element. Chciałbym, aby więcej gier Area Control coś takiego wprowadzało, bo to wprowadza jakąś świeżość do każdej z rozgrywek. No i dochodzimy do największego problemu, który mam z tą grą. Chodzi o liczbę edge runnerów i ogólnie o to, że czuć, że tutaj CMON naprawdę uciął content. I muszę przyznać, że w porównaniu do innych wersji retailowych gier CMON-u, gdzie tego contentu jest zawsze mniej w porównaniu do wersji Kickstarterowej, tak tutaj czuję to najbardziej. Na przykład w takim Rising Sunie nigdy nie czułem, że czegoś mi brakuje. A jeżeli czegoś mi brakowało, to są dodatki do kupienia w Rising Sunie, które wzbogacają mi wartość gry podstawowej. Mamy kolejne karty, to się chyba nazywało Pór Roku, tak? Więcej potworów możemy sobie dokupić, więc tam nawet jeżeli mamy wersję retail, to zawsze mamy możliwość rozbudowy tej gry. Tutaj jedyną rozbudową tej gry są dwa gangi i tyle. A największym problemem według mnie jest liczba edge runnerów, których jest tylko 10 w grze podstawowej. I to powoduje pewnego rodzaju wyścig. Okej, tak, będziemy się ścigać od tych edge runnerów, bo mamy ich mało, ale 10 edge runnerów to po kilku już rozgrywkach oni się nam po prostu ograją. I właśnie to jest największy problem, jaki mam z tą grą, gdzie CMON niestety tutaj przeszedł samego siebie i uciął strasznie ten content i ja to niezwykle mocno czuję w tej grze. I tutaj moim zdaniem należą się brawa dla wydawnictwa Portal Games, któremu udało się zdobyć co prawda ograniczoną pulę, ale jednak dodatków Kickstarter Exclusive. I czytając wątki na BGG, pojawia się tam bardzo dużo głosów użytkowników, którzy mówią, że każdy z tych dodatków w jakimś tam stopniu podbija ocenę według nich tej gry, ponieważ tą grę te dodatki w jakiś fajny sposób rozbudowują. I smutne jest to, że jedynym takim dodatkiem retailowym, który jest dostępny w sprzedaży ogólnej, jest dodatek, który wprowadza nam tak naprawdę tylko dwa gangi, więc on w żaden sposób nam gry nie rozbudowuje. On daje nam po prostu więcej możliwości startowych. Mamy dwa gangi więcej do wyboru. Nic poza tym. I to jest bardzo smutne. Jeszcze jedna rzecz, do której bym się przyczepił, to karty okazji. Większość z nich działa jako takie, powiedzmy, set collection. Im więcej mamy kart pewnego koloru czy tam rodzaju, tym więcej punktów zdobywamy. I tutaj brakuje mi troszeczkę różnorodności, jeżeli chodzi o te efekty, które z tych kart jesteśmy w stanie uzyskać, ponieważ, tak jak mówię, większość tych kart będzie odnosiła się do tego zdobądź punkt za każdą kartę danego tam typu.
Ale to nie jest aż tak duży minus, bardziej przyczepiłbym się do tych edge runnerów, bo oni mają właśnie te zdolności takie unikatowe, a ich jest po prostu według mnie za mało. I teraz przejdźmy sobie do skalowania. I przeważnie jak to w grach tego typu, im więcej znaczy lepiej, tak samo jest tutaj, z pewnymi wyjątkami, jak na przykład rozgrywka dwuosobowa w Anku. Natomiast tutaj rozgrywka dwuosobowa zdecydowanie jej odradzam. Z tego względu, że ta gra toczy się na stronie planszy przeznaczonej do maksymalnie 3 osób, co powoduje, że jest zbyt luźno, nie czujemy tej interakcji, jesteśmy w stanie tam powiedzmy sobie jakąś dzielnicę przejąć i się tam żółwić i się żółwić. Więc zdecydowanie taką rozgrywkę odradzam. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o skalowanie, im więcej, tym lepiej i faktycznie wtedy od 3 graczy wzwyż ta gra nabiera kolorytu, jest więcej tej interakcji, jest więcej przepychania się na tej planszy. Rozegrałem też dwie partie solo i muszę przyznać, że ten tryb solo jest w ciekawy sposób zaimplementowany, ale jest irytująco losowy. Mi się on strasznie nie spodobał. Po tych dwóch rozgrywkach stwierdziłem, drugą rozgrywkę co prawda wygrałem, ale mimo tej wygranej stwierdziłem, że to jest totalnie bez sensu, mam mały wpływ na to, co robię i tak naprawdę rozgrywka solo polega na tym, że raz, raz robisz turę akcji, raz odzyskiwania, bo tam trzeba tym bardzo manipulować. Nie spodobał mi się on, być może to jest kwestia gustu, natomiast tak jak mówię, gra bardzo fajnie działa według mnie od 3 osób wzwyż.
Podsumowując, Cyberpunk 2077 Gangi Nightcity to prosta do nauczenia i dynamiczna gra Area Control, która sprawdzi się idealnie w gronie graczy średnio zaawansowanych lub nawet tych, którzy zaczynają swoją przygodę z nowoczesnymi grami planszowymi. Dla mnie jednak brakuje tu trochę tego przysłowiowego mięsa, którego szukam w grach planszowych. Najbardziej boli mnie uboga retailowa wersja, bo sama gra ma potencjał na to, by być bardzo solidną grą, ale w tej formie wydaje się ona zbyt okrojona z zawartości, którą można było dostać na Kickstarterze.
Tym razem moim zdaniem wydawnictwo CMON poszło o krok za daleko, jeżeli chodzi o ucinanie kontentu względem tego, co mogliśmy dostać na Kickstarterze, a to, co jest dostępne w sprzedaży detalicznej. I tutaj brakuje mi troszeczkę też w tej grze głębi. Gry raczej Erika Langa cechują się tym, że przeważnie są one proste, ale one w żaden sposób nie są pozbawione głębi. Na przykład taka gra jak Ankh, tam mamy tak naprawdę 4 akcje na krzyż, ale ja czuję tam głębię swojej strategii. Tutaj przez to, że ten content jest ucięty i ogólnie przez to, jak to wszystko tutaj wygląda, nie mam takiego poczucia, że jestem w stanie mocno kombinować. Jest to gra niezwykle prosta, o niezwykle prostych zasadach, niezwykle dynamiczna, co jest jej bardzo dużym plusem, bo tak jak mówię, tutaj nie ma takiego czegoś jak downtime. To ta gra według mnie sprawdzi się najlepiej w przypadku osób, które zaczynają przygodę może nie z planszówkami, ale już tak troszeczkę pograli I oni się tutaj bardzo fajnie odnajdą. Jest to, powiedzmy, takie idealne area control do rozpoczęcia swojej przygody właśnie z tego typu gatunkiem gier. Natomiast ja w przypadku, gdy jestem już, nazywam siebie osobą, która gra w gry zaawansowane, to mi brakuje tutaj tej głębi strategii. I ja tą grę raczej sobie zostawię po to właśnie, by pokazać ją innym, takim mniej zaawansowanym graczom, ale raczej to nie będzie mój pierwszy wybór, jeżeli ja będę miał ochotę na grę Area Control, nawet o prostych zasadach, to tak jak mówię, po raz kolejny przywołam tutaj Anka, który według mnie jest grą lepszą. No dobrze, to chyba tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, czy mieliście już okazję zagrać w Cyberpunka, jak Wam ta gra się podoba, czy być może czekacie dopiero na swoją kopię. Pamiętajcie też o tym, że to jest tylko i wyłącznie moja opinia i nie każdy z nią musi się zgadzać. I to jest piękne, że mamy różne gusta i tak naprawdę tyczy się to każdego aspektu naszego życia, ponieważ gdybyśmy wszyscy robili to samo, byłoby po prostu nudno. Jeżeli podobał się Tobie ten materiał, zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw lajka dla zasięgów. Ja się z Wami teraz żegnam. Dzięki, że tu jesteście. Trzymajcie się. Cześć!